Witam serdecznie, kochani, spod znaku Barana w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na listopad. Zaczniemy to czytanie ustalenia, albo spróbowania przynajmniej ustalenia talizmanu runicznego. Jeżeli Was runy nie interesują, to możecie przejść do części czytania no, już samego Tarota, ale ja zachęcam do obejrzenia tego, co runy chcą powiedzieć, bo runy w przeciwieństwie do kart Tarota mają energię sprawczą. Mają energię sprawczą i będą mogły Wam pomóc w jakimś działaniu, bo one teraz stwierdzają, co można zmienić, tak? I co można w tym miesiącu, w listopadzie e, zmienić i będą także w tym pomagały. Pierwszą runą, e, którą wyciągnąłem, runa, runą przewodnią w tym czytaniu waszym, no, ustalania talizmanu, w tym waszym talizmanie, jest Turisas. Turisas, runa, która jest po pierwsze runą ochronną, to jest jedna rzecz, ale w tym swoim sprawczym elemencie, tej swojej sprawczej energii, no tutaj jak ją sobie przedstawimy, no to ona jest związana z Torem, dlatego mamy go na tej karcie zarysowanego, z tym wielkim, wielkim młotem. Ale e, moi drodzy, Turisas e, mówi o w końcu przeforsowaniu czegoś, o co e, się staracie, co jest ciężkie do osiągnięcia, ciężkie do zrobienia, ale przełamanie pewne e, przynosi, tak? Używanie siły, nie mówię o fizycznym sensie używania siły, tylko używaniu pewnego nacisku, starania się, wkładaniu odpowiedniej energii w to. To jest bardzo <laughs> dobre e, takie taki wpływ dla osób, które na przykład ćwiczą dużo, gdzie faktycznie wtedy może tej fizycznej siły także się używa, ale chodzi o to, że wkładamy ten trud i chcemy jakiś wynik osiągnąć, on jeszcze nam troszkę unika. Teraz najwyraźniej będzie można, wkładając ten trud, osiągnąć konkretny wynik i ten Turisas na to wskazuje, moje drogie Moje drogie barany, że będziecie mogli, no właśnie, uzyskać to, o co niejako walczycie. Pierwszą runą tutaj pomocniczą będzie runa Uruz. Uruz jest to runa, no, związana, <laughs> zaraz zobaczycie, z bawołem. <laughs> No praktycznie podobno oznacza to samo, ale to jest runa, która mówi o zdrowiu, o sile fizycznej i właśnie tym takim, no, zwyczajnym zdrowiu, najzwyklejszym dążeniu do tego, żeby poprawić to zdrowie. Więc tutaj widzę, że wasze starania może w tym aspekcie zdrowotnym będą jak najbardziej przynosiły rezultaty. To także właśnie daje tą energię, szczególnie tak jak mówiłem w przypadku osób, które starają się fizycznie coś osiągnąć, czy w sporcie, czy może, wiecie, takim mało, mało mm, Mało wykorzystywanym i przedstawianym przykładem fizyczności jest w tym wypadku staranie się o zrzucenie paru kilogramów na przykład. Tak? To jest tak, że staranie się dość dużo siły, siły woli jest potrzeba w tym wypadku, żeby poprawić swoje zdrowie, więc może nawet i chodzić tutaj o taki element. Moje drogie barany, drugą pomocniczą runą w tym wypadku jest Echwas. Echwas, nie Eichwas, bo Eichwas to trochę inna runa. Echwas jest przedstawiany tutaj jako takie dwa konie idące ze sobą razem, chociaż są innych kolorów. Echwas, mówię o znalezieniu takiego poczucia szczęścia, radości, tak, z em, osiągnięcia zdrowo, zdrowego, em, zdrowego stanu. I teraz tak, moi drodzy, jak najbardziej tutaj może się to rysować jako talizman, który po prostu będzie wpływał pozytywnie na wasze zdrowie. Jednak przez to Echwas, Echwas, które także często jest runą związaną z małżeństwem i bardzo takim ważnym związkiem, najważniejszym, tym romantycznym związkiem, jeżeli partnerstwem, tak, można teraz nazwać, to, bo to niekoniecznie musi być małżeństwo, mówi, może mówić także o tym, żeby w końcu uzdrowić, poprawić warunki w waszym, czy warunki, e, sytuację w waszej najważniejszej relacji, ale to tylko i wyłącznie, moi drodzy, jeżeli jesteście w takiej sytuacji. To jest taka troszkę odnoga znaczeniowa, niemniej może, może być dla was także ważne, żeby tutaj ta relacja się poprawiła, jeżeli chcecie. Ale w dużej mierze ja bym tutaj widział dążenie zdrowotne, fizyczne, poprawy tego samopoczucia, poprawy tego zdrowia barany. I moi drodzy, ja szybko narysuję wam właśnie, <laughs> znaczy narysuję, no pokażę, jak taki talizman można zrobić, żeby pełnię tej energii móc z niego wykorzystać. Bierzemy kawałek papieru czystego. Ja tutaj to robię bardzo schematycznie, żeby nie było, moi drodzy, możecie to zrobić o wiele ładniej, ale po środku rysujemy rysujemy Turisas, który no, on jest takim trójkątem na takiej no, kresce, <laughs> że tak powiem. Potem z góry rysujemy kredką czy, czy ołówkiem. Jeżeli rysujecie na białym papierze czystym, to fajnie jest, żeby był kontrast, czyli czarny jest jak najbardziej ok. Marker też jest ok, ale ja używam markera, żeby było to lepiej na YouTubie widoczne. Podejrzewam, że ołówek taki ciemny byłby lepszy albo długopis. U góry rysujemy urus i echwas rysujemy na dole. Mamy coś w tym stylu, tak? Wy oczywiście, mówię, możecie zrobić to ładniej i taki talizman trzymacie ze sobą, tak? Bo moi drodzy, jeżeli to jest kwestia no, zdrowotna, poprawa tego zdrowia warto mieć po prostu obok siebie, w portfelu, w portmonetce, w kieszonce. Jeżeli to jest w domu, to możecie w szufladzie trzymać w biurku, tak? W pracy na przykład także. Chodzi o to, żeby to było niedaleko Was i przez to będzie to Was wspierało w tej transformacji, tak? W tej przełamaniu tego, znaczy no, będzie dawało siły, żeby poprawić to wasze zdrowie, poprawić to wasze samopoczucie. Ewentualnie, tak jak mówiłem, te sprawy bardziej związane z związkami. Ale moi drodzy, jeżeli idziecie na zabieg jakiś, tak? Jeżeli, moi drodzy, to tutaj jedziecie na sportowe jakieś zawody, warto mieć ze sobą ten talizman. On będzie dodawał pozytywnej energii, on nie zagwarantuje Wam, żeby nie było. To nie jest coś, nie można leczyć runami, przynajmniej ja nigdy nie twierdzę, że ezoterycznie można leczyć cokolwiek. Leczymy się normalnie u lekarza, tak, kochani, ale jeżeli no, potrzebujecie pewnego wsparcia, więcej energii swojej własnej, chcecie temu dopomóc, to nie ma tutaj żadnej przeszkody, ale fakt, że jakieś takie działania już typowo medyczne sami musicie podejmować, tak? To, to tego żadna runa Wam nie zapewni, ani żaden magiczny eliksir. E, moi drodzy, przechodzimy już do czytania właściwego kart Tarota. Wyciągamy jedną kartę, która mówi o dominującym wpływie dla Was, barany, w tym miesiącu, w listopadzie. I jest to karta diabła, więc to jest taka rada, którą ja bym brał tutaj pod uwagę, bo diabeł, no oprócz tego, że tkwi w szczegółach, to mówi o tym, że będziecie się powstrzymywali w jakimś stopniu, tak? Będziecie się powstrzymywali w działaniu, w chęci zrobienia czegoś, raczej właśnie nie będziecie mieli specjalnie chęci, żeby coś zrobić, ale diabeł mówi, że to powstrzymywanie zawsze działa na niekorzyść, niestety, tak? Więc nie warto, nie warto się powstrzymywać, chyba że kontekst kart mówi inaczej i wtedy akurat można czasami posłuchać tego swojego wewnętrznego diabełka, ale w tym, no, najczęściej jednak jest to stwierdzenie, żeby żeby jednak się nie powstrzymywać i czasami, wiecie, tego, co sami sobie mówimy, też nie słuchać, nie? Moi drodzy, ja już stawiam karty na obowiązki, pracę, finanse wasze, wasz ulubiony temat, e, moi drodzy, i także plany i przedsięwzięcia. E, kochani, jeżeli chcecie wspomóc kanał, myślicie, że okej, tutaj Kosma całkiem dobrą robotę robi, to najlepszą rzecz, którą możecie zrobić, to obejrzeć do końca cały ten filmik razem z tym talizmanem runicznym. Jeżeli to sobie odpuściliście, najfajniejsza rzecz, ja bardzo za to dziękuję. Możecie też dać lajka, to też nie przeszkadza, albo skomentować, ale to jest na pierwszym miejscu i bardzo by mnie to uradowało. Jednak patrzymy już, co się tu dzieje, moi drodzy, W kartach, jeżeli chodzi o aspekt obowiązków pracy. Moi drodzy, tutaj jest przełamywanie barier. Tak, karty mówią o przełamywaniu barier, pojawiają się no, takie, taki nowy wiatr, tak, nowy wiatr, nowa energia do tego, żeby było dobrze. W takim bardzo podstawowym znaczeniu podejrzewam, że będzie się to i w większości przypadków u Was będzie to wiązało się z tym, że na przykład w pracy będą rzeczy łatwiej przychodziły, szybciej, sprawniej, bez większych problemów. Tak samo Wasze obowiązki, jeżeli macie, wiecie, w październiku męczyliście i męczycie się może nadal dalej troszkę z jakimiś tam trudnościami, szło to jak po grudzie, było ciężko i tak dalej. Teraz w listopadzie będzie szło łatwiej. Może być to związane z tym, że będzie mniej tych obowiązków na przykład, ale albo tym, że już teraz wypracowaliście sobie sposób, jak to ma działać. Może już dzieci posłaliście do szkoły, się przyzwyczaiły do tego, że trzeba do tej szkoły chodzić, tak? I teraz już nie trzeba będzie ich tam za każdym razem za uszy wyciągać, żeby poszły, poszły tam, wiecie, gdzie powinny. Ale moi drodzy, tu będzie to szybciej, sprawniej, łatwiej szło. Szczególnie też, moi drodzy, jeżeli liczycie na, no właśnie, i tak jak mówię, przełamanie barier, jeżeli liczycie na przyspieszenie i przełamanie w jakiejś sytuacji, która się może ciągnie, idzie powoli, e, chcielibyście, żeby tutaj to nabrało tempa, wydaje się, że właśnie listopad może to przynieść, tak, że pewne rzeczy się, no po prostu ożywią. Tak, ożywią. No może też będzie więcej odpowiedzi z poszuki- poszukiwaniu was, przez Was pracy, będzie więcej właśnie jakiegoś odzewu i to takiego pozytywnego, bo jest i trójka pucharów, która mówi po prostu, że ostatecznie będzie Wam to, no, będziecie zadowoleni z tego, jak te rzeczy minęły. Moi drodzy, kwestie finansowe i tutaj podejrzewam, że ten szczegółowy diabeł tkwi poniekąd, przynajmniej w tym miejscu też. Zobaczymy, może potem dalej będą inne miejsca. Moi drodzy, wasz czarny scenariusz, finansowy czarny scenariusz, czy zmartwienia, które macie, no właśnie, związane z pieniędzmi, na szczęście się nie ziszczą, tak? Ja nie mówię, że teraz, okej, obrócą się o sto osiemdziesiąt stopni i zamiast, zamiast tam, wiecie, problemów finansowych dostaniecie jakąś walizkę złota, tak? Wam ktoś z Argentyny tego, wiecie, po nazistowskiego przywiezie, ale... A, dobra, może, może lepiej, żeby ono już tam nigdzie nie cyrkulowało. E, albo, o, wróciło do Polski, tak? To by było fajnie. Ale moi drodzy, Pozostawiamy tą dygresję dziwną. Chodzi o to, że może nie będzie to obrót o sto osiemdziesiąt stopni i nagle teraz poprawa jakaś magiczna zamiast pogorszenia, ale no po prostu nie będzie tego złego, tak? Nie będzie w ogóle tego złego, karta Słońca wręcz to niweluje. I dlaczego tutaj ten diabeł tkwi w tym szczegółach, tak? Bo on nie tylko mówi o ograniczaniu siebie, on często mówi, bo to ograniczenie siebie podchodzi pod pojęcie toksycznych myśli. I takich, wiecie, które w niczym nie pomagają, nie? I tutaj ta dziewiątka mieczy właśnie takim toksycznym myśleniem jest. Jest to martwienie się czymś, co nie przyjdzie i nawet mam wrażenie tu w dużej mierze, okej, pewnie jakieś tam drobne podstawy są dla tego, dlaczego się martwicie, ale one, jak tak spojrzycie albo spytacie kogoś trochę bardziej, wiecie, może mniej zaangażowanego w tą sytuację, one nie będą aż tak realne, jak się mogą Wam wydawać, tak? Bo jeżeli macie jakąś taką osobę w swoim otoczeniu, to taką, wiecie, troszkę mocniej stąpającą po ziemi, tak? Trochę bardziej taką, wiecie, zero-jedynkową, realistyczną. Spytajcie, porozmawiajcie o tym temacie, on Was sprowadzi troszkę na ziemię. Okej, powie, że tam może nie jest idealnie, ale że dramatu nie ma. Ale tym bardziej jeszcze tutaj karty mówią, że w ogóle ten dramat nie nastanie, nawet jeżeli miałby być drobnym dramatem. Moi drodzy, jeżeli chodzi o realizację Waszych planów i przedsięwzięć, po pierwsze, ja widzę tutaj nowy pomysł, nowy plan, który będziecie, barany, chcieli zrealizować, który będziecie zaangażowani po prostu. Giermek denarów mówi o tym, że pojawi się, pojawia się coś nowego, nowa koncepcja warta zainteresowania. Tylko, tylko tyle albo aż tyle. No, w kwestii właśnie planów przedsięwzięć, no to idealnie wpasowywuje się w to. Ale moi drodzy, w jedną rzecz, którą już tak, może to być ta sama rzecz, żeby nie było, ale jeżeli macie już jakiś ustalony, konkretny plan, barany, na listopad, taki, wiecie, już macie go sobie tam obranego, ten cel, który chcecie osiągnąć, bo tutaj są, mówimy o rzeczach, które chcecie robić, tak? A tutaj mówimy o tych, które musimy robić, to widzę, że okej, ten plan jest do zrealizowania, osiągnięcia i faktycznie on wyjdzie i, i ten podstawowy cel zostanie osiągnięty, ale rycerz mieczy także podpięty pod to wskazuje, że będzie to troszkę bardziej problematyczne, troszkę bardziej stresujące może także, może być brak, może być brak czasu na pewne rzeczy, dlatego, moi drodzy, nie zostawiajcie spraw na ostatnią chwilę. Lepiej się przygotować, lepiej wziąć pod uwagę to, że jeżeli myślicie, że to się Wam uda, na przykład o, jedziecie na lotnisko, e, tak, lecicie gdzieś sobie na wczasy, fajnie, super, nie, zazdroszczę Wam, opuszczacie te mroczne e, tutaj tereny zimne, deszczowe, nasze listopadowe, e, jedziecie gdzieś się ocieplić troszkę, pogrzać, fajnie. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Ale jedziecie na lotnisko, żeby tam polecieć w te fajne, ciepłe kraje i myślicie, a wyrobię się, nie? Tam dwie godziny, będę tutaj może godzinkę przed czasem na lotnisku. No bądźcie szybciej, nie? Bądźcie szybciej, bo może się okazać, że kolejka jakaś strasznie długa będzie, czy coś takiego i wiecie, może niekoniecznie od razu oznacza to, że nie, nie polecicie, ale wiecie, więcej stresu, więcej zdenerwowania, spoceni jesteście od razu, a jeszcze słońca nie ma. <laughs> Barany, no uważajcie na to, wiecie, że będzie to troszkę bardziej stresujące, troszkę bardziej męczące i trudniejsze, więc to jest zawsze rada kart, żeby im bardziej się przygotujecie, tym bardziej będziecie mogli zmitygować te problemy, będziecie mogli ograniczyć te trudności i wiecie, ułatwić sobie, tak, że trochę zmniejszyć wpływ tego rycerza mieczy. Dobra, barany, przejdźmy do aspektu już bardziej osobistego. Kontakt z bliskimi, z rodziną, przyjaciółmi. Najpierw zapytamy. Giermek denarów, karta, z, karta jest świata, a także, także ten diabeł tutaj szczególasty nas. Zobaczymy, z czym to może się wiązać. A także zapytamy o aspekty uczuciowe, miłosne. Będziemy i tutaj interpretować to dla osób, które są w związku, jak i są singlami. Moi drodzy, zacznijmy od tego aspektu, aspektu właśnie um, społecznego, nazwijmy to w ten sposób. Giermek denarów może się wiązać z tym giermkiem denarów, czyli może to jest nowy plan, nowa koncepcja, którą by ktoś Wam zasugerował z Waszych bliskich. I tu karty zdecydowanie wskazują na to, że warto wziąć w tym udział. Karta świata, super, wspaniale, genialnie, tak? E, moi drodzy. I warto iść na to, iść w to miejsce, wiecie, wziąć w tym udział. Moi drodzy, ogólnie jeżeli jesteście gdzieś proszeni, chcecie gdzieś, znaczy właśnie z tym chceniem to się jeszcze okaże, ale jesteście, wiecie, gdzieś zaproszeni, macie iść na jakieś spotkanie z znajomymi dobrymi, z rodzinka chce coś wyprawić, ktoś was się pyta, czy przyjedziecie i tak dalej, i tak dalej. A wam się nie chce, a wam się z jakiegoś powodu nie chce, bo jesteście, wiecie, grumpy, bo się obudziliście Wiecie, lewą nogą wstaliście z łóżka i tak dalej. Ja nie wiem, ja chyba zawsze lewą nogą wstaję z łóżka, mam wrażenie. Po prostu to jest miejsce, po którym śpię. No, a, no ale dobra. <laughs> Jakoś nie wiem, czy to kiedykolwiek wpływało, ale rozumiecie, o co chodzi. Moi drodzy, przełamcie się, tak? Ja nawet bym powiedział, żeby się trochę zmusić. Powiedzcie tak, ja będę, nie? I potem faktycznie ubierzcie te swoje portki e, <laughs> ciepłe w listopadzie, to warto by było. Weźcie może parasolkę i idźcie w to miejsce, weźcie w tym udział. Będzie naprawdę fajnie, nie? I tutaj karty mówią, że jeżeli nie będziecie chcieli wziąć w tym udziału, będziecie się wstrzymywali, e, to będziecie żałowali zwyczajnie, nie? Proste, proste stwierdzenie, ale jakże ważne w tym wypadku. Moi drodzy, jeżeli jesteście w związku, zapytajmy o, to, o, o tą tu sytuację i widzę, moi drodzy, że będzie całkiem spokojny czas, spokojny miesiąc między wami. Dobrze będziecie się dogadywali, będziecie mogli polegać na tej osobie. Rycerz denarów zawsze wskazuje na to, że będzie można polegać na, na kimś, ktoś jest solidnym, dobrym partnerem, wiecie, może nie ma tutaj jakiegoś wielkiego romantyzmu na razie zarysowanego przez codzienność, tak? Może nie będzie tutaj niczego nadzwyczajnego, ale będzie jedno wydarzenie, tak? Może jeden dzień, jeden wieczór, jedna taka fajna, przynajmniej jedna, najczęściej jest to taka jedna fajna jednak sytuacja między wami, jakiegoś takiego połączenia, uśmiechu, zrozumienia i też może czegoś takiego romantycznego. Giermek pucharów często mówi o chwili, w której naprawdę cieszymy się. Tak po prostu czyste cieszenie się, radość z zaistniałej okoliczności, a że tutaj pytamy o związek, o relację waszą, no to będzie ten przyjemny moment. Nie wiem, może razem pójdziecie sobie do knajpki, może spędzicie przyjemny wieczór, może taki, wiecie, bardziej fajnie namiętny weekend. No okej, pewnie namiętny weekend był troszkę inaczej przedstawiony, ale no okej, każdy inaczej, inaczej na pewne rzeczy patrzy. Tak czy inaczej e, będzie, będzie taki właśnie przyzwoity, dobry czas, ale przebity, tak, przełamany e, fajnym też, mocnym, znaczy mocnym, przyjemnym przeżyciem. Barany, jeżeli jesteście singlami, to tu karty mówią, żeby szukać raczej wśród osób, które No okej, wiecie, nie tych takich jakichś wybitnie przełomowych, e, przebojowych, nie przełomowych, przebojowych. Okazuje się, że te osoby troszkę bardziej e, takie, może nawet nieśmiałe, takie, które okej, nie rzucają się w oczy od razu, jako, wiecie, tam jakaś e, modelka, czy model z czasopisma, czy z serialu jakiegoś tam magicznego. Ktoś, tutaj karty mówią o osobie, która faktycznie może stać się dla Was obiektem, na razie tylko obiektem takiego zainteresowania, ale wspólnego zainteresowania, tym giermkiem pucharów, może być osoba właśnie taka, którą tak naprawdę podstawową rzecz, jaką byście na, na nią spojrzeli, to że to jest dobry materiał na przyjaciela. To jest ktoś, czy przyjaciółkę. To jest ktoś, kto jest spokojny, solidny, uczynny, można na niej polegać, na tej osobie, punktualna jest ta osoba, jak coś powie, to to zrobi i tak dalej, i tak dalej. Taka, wiecie, może nawet trochę bardziej analityczna. Królowa Denarów to jest ktoś, kto robi plany, kto przygotowania do tych planów tak naprawdę robi, czyli myśli, myśli, wiecie, tak bardziej całościowo, także może bardziej ta osoba jest skierowana do tych przyziemnych rzeczy niż do tych stricte romantycznych, ale w tym wypadku wydaje się, barany, że może raczej w tą stronę warto by było patrzeć, tak? Ważna, ważna rzecz, żeby może faktycznie nie tylko za tymi, wiecie, samcami alfa i seksbombami, które tam się pojawiają wszędzie w koło, w telewizji najczęściej, internecie ganiać, a, a, a także za osobami, które no, faktycznie mogą dać nam coś realnego. Barany, zobaczmy, zobaczmy, co tu karty mówią o kwestiach zdrowia, samopoczucia. No i tutaj jakbym miał znaleźć kartę, która się odnosi do urus, tak, najlepiej, no to jest to Król Denarów. Moi drodzy, jest to dążenie, tak, dążenie do lepszego zdrowia, wedle też planu, wedle nastawienia odpowiedniego. Więc moi drodzy, tutaj jest osiągnięcie tego właśnie, tej energii, która jest potrzebna, żeby, żeby czuć się dobrze zwyczajnie. Ewentualne przeszkody, mamy kartę głupca, dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, jest piątka buław i mamy radę kart, dziesiątkę denarów. Ewentualna przeszkoda, moi drodzy, głupiec, czyli Przeszkody aż tak jakiejś z zewnątrz specjalnie nie ma, ale moi drodzy, te rzeczy, które uznajecie za ważne, podchodźcie do nich na poważnie, tak? Czyli jeżeli coś jest istotne, wiecie, że wymaga uwagi, wiecie, że wymaga odpowiedniego czasu i nastawienia, no to poświęćcie temu ten czas i nastawienie, a potem możecie sobie, wiecie, din, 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 wiecie, dalej dość ślizgać się przez ten miesiąc i to życie, barany, ale karta głupca właśnie mówi, że może być problem, jeżeli też zbyt lekko podejdziecie do spraw istotnych, ważnych, na przykład tutaj, tak? Coś dobrego, co idzie w waszą stronę. Piątka buław to znaczy, że coś, co wy byście widzieli jako o wiele bardziej trudne, tak? Jako trudniejsze, aż takie nie będzie. Nie? Aż takie nie będzie. Ewentualnie jest to to, że sytuacja stresowa wyjdzie i zakończy się całkiem dobrze, więc może tak być. No tutaj kwestia tych finansów ja bym bardziej widział, że raczej coś, co jest takie może stresujące, denerwujące, energiczne także trochę, nie jest, nie, nie, nie będzie takie złe, nie? I dziesiątka denarów jako rada kart. Skupcie się na bliskich osobach, one są ważne. Podejrzewam, że chodzi tutaj o tą sytuację. Nie ignorujcie swoich bliskich. To jest tak naprawdę to, co tutaj ten diabeł chce wskazywać, na co chce wskazywać, żebyście jednak się otwarli na nich może troszkę bardziej w tym miesiącu niż zwykle barany. Ta dziesiątka denarów to potwierdza. Moi drodzy, jeżeli, jeżeli tutaj jesteście, to znaczy, że się chyba Wam podobało, no to możecie zostawić tego lajka. I mam wielką nadzieję, moje drogie barany, że ten rozkład na listopad Wam się podobał i że może zobaczymy się także przy następnym. Dzięki. Pa!